Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po drugiej stronie. Witam Was serdecznie na mojej nowej stronie internetowej. Sławomir Piwowarczyk Art, tak nazwałem roboczo tą stronę. Nie wiem, czy ten tytuł zostanie, czy, czy go zmienię w przyszłości. Są pewne powody, dla których otwieram tą, tą obecną stronę, a nie kontynuuję swoich wcześniejszych poczynań. Chciałbym, aby, aby ta strona była autentyczna, aby to, co chcę przekazać na płótna, które będę prezentował za mną tam z tyłu, aby te płótna były autentyczne, aby były moje, prawdziwe, takie, takie jakie jest ich, jaki jest ich autor, czyli ja. Bardzo bym tak chciał, żeby tak właśnie się stało. Nie chciałbym tutaj mieszać różnych wątków w tej stronie, chociaż wiecie, te wątki, które powstają w naszych życiach, w moim akurat życiu, one odciskają swoje piętno na tym, co robię, na tym płótnie. To się nie da tak oddzielić jednego do drugiego. Ta moja historia, ta historia mojego życia wcześniejsza, ona ciągle ze mną jest. Chociażbym się chciał od niej odkleić, oderwać, to ona jest ciągle obecna. To taki plecak, który niesiemy i nie da się go do końca odkleić od swoich pleców. On po prostu jest. Może to i dobrze, bo te ludzkie koleje, które, które dźwigamy, może one właśnie nas określają, może one właśnie dają nam, naszym działaniem, może one właśnie nadają jakiś większy, dalekosiężny bardziej cel. Może tak rzeczywiście właśnie jest. No bo jak myślicie, czy da się oddzielić nasze życie, nasze doświadczenie od, od tego, co robimy w sztuce? Czy da się tak wyselekcjonować, tak oddzielić tą, tą naszą twórczość od wszystkiego, od tego całego naszego balastu doświadczeń i zrobić ją taką surową, taką wyalienowaną obok, taką. Cóż by to była zresztą za sztuka? Zimna, obca, Może właśnie trzeba zrobić odwrotnie, żeby uszanować to nasze doświadczenie, to nasze życie, ten czas, który już tutaj doświadczamy w tej rzeczywistości i to doświadczenie wykorzystać w tym, aby te nowe elementy, które pojawią się w naszej przyszłości, te nowe projekty, bo, bo ja traktuję trochę, wam powiem, płótno jak projekt. Jest pewien zamysł, który, który urzeczywistniam na tym płótnie. I to doświadczenie może mieć decydujący, decydujący rys na tym, co, co pozostawiamy. Bo wszyscy z nas pozostawiamy po sobie jakieś ślady w tym świecie. Same ślady. Życzę wam wszystkim, aby czas spędzony, gdy zahaczycie tutaj o ten mój kanał, nie był dla was czasem straconym. Pozdrawiam was i dziękuję za tą chwilę uwagi.